Hej, z tej strony Baraba, witam was na moim kanale i zapraszam do 66 odcinka mojej serii z gry GTA 5. W dzisiejszym odcinku będziemy Trevorem i zrobimy sobie w dzisiejszym odcinku takie mini zadanko. Serdecznie zapraszam do oglądania. Zanim zaczniemy, zostawcie łapę, suba, jakiś komentarz pod odcinkiem i rozpoczynamy dzisiejszy odcinek. Poczekajcie chwilkę. Już powolutku będziemy rozpoczynali ten dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek, oczywiście poczekajcie chwilkę. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek oczywiście Wam się spodoba. Już za sekundkę jestem i za sekundkę oczywiście ruszamy dalej. Tak jak mówię, mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek oczywiście Wam się spodoba. Mam taką nadzieję, to będzie takie dość mini zadanko, które Wam pokażę. Zobaczymy, czy w ogóle nam się uda to jakoś ogarnąć za pierwszym razem. Oby tak z jednej strony było. A więc już rozpoczynamy ten dzisiejszy odcinek. Zanim zaczniemy, zostawcie łapę, suba, jakiś komentarz pod odcinkiem i rozpoczynamy dzisiejszy odcinek. Przypomnę, że to jest odcinek naszej serii 66, a więc ruszamy Trevorem do tego właśnie mini, mini zadanka. Mam nadzieję, że dzisiejsze takie mini zadanko oczywiście Wam się spodoba. Dzisiaj sobie postrzelamy troszeczkę Trevorem, zobaczymy, czy w ogóle nam to się wszystko uda zrobić. Więc dzisiejszy odcinek będzie to odcinek polegał na postrzelaniu troszeczkę. No i zobaczymy w ogóle, czy nam się uda to jakoś ogarnąć. Więc lećmy jak najszybciej. Po tej stronie przejedźmy, zobaczmy. To chyba też jest jakiś cel opcjonalny,
You gotta stop that guy! He jacked all my money!
ale tym się chyba nie będziemy zajmowali.
It's me. You're not gonna believe this shit. The store's been hit again.
Tym takim celem opcjonalnym, a zresztą zobaczymy. Ale chyba nie, bo już nam cel opcjonalny chyba uciekł. Chyba uciekł, więc ruszamy jak najszybciej do tego zadanka, które chciałbym wam pokazać, którym się dzisiaj zajmiemy.
You hit me!
No, trochę ładnej drogi będzie, jak widzicie, do przejechania.
You only have yourself to blame.
Więc spokojnie sobie jedźmy, jedźmy. Cały czas do przodu, cały czas mam nadzieję, że nam się uda dojechać do tego zadanka. Mam nadzieję w ogóle, że to mini zadanko uda nam się dzisiaj zrobić. Taki mam plan. A więc już powolutku dojeżdżamy. Mam nadzieję, że uda nam się zrobić to wszystko. Ok, więc ruszamy cały czas do przodu.
Lucky miss!
Dobra, lecimy cały czas do przodu. Tutaj o, w tą stronę. Troszkę zwiedzimy sobie mapkę. Inne okolice tego miasta. Wiem, że tak szałoputowo jadę, ale nie mam zbytnio czasu, a chciałbym zrobić ten dzisiejszy odcinek na spokojnie. Dobra, więc lećmy tutaj. Najważniejsze, żebyśmy to naprawdę mogli ogarnąć. Już powolutku, jak widzicie, dojeżdżamy do tego zadanka. Dobra, więc ruszajmy powoli. I drogi Trevorze, i będziemy już robić to dzisiejsze właśnie mini zadanko. Mam nadzieję, że nam się uda to zrobić. Mam taką cichą nadzieję, że uda się oczywiście to Trevorowi ogarnąć. Dobra. Po tej stronie. Okej, ładne autko, ale Trevor oczywiście się wepchał, jak to zawsze Trevor. Uwaga, nie w tą stronę pojechaliśmy, więc teraz jest wszystko w porządku. Troszeczkę zwiedzimy inną lokalizację. Czekajcie, bo ktoś tutaj wychodzi do nas, a my nie chcemy walczyć. My chcemy po prostu ruszyć do tego zadanka, które przed nami. Ciekawe czy... Oj, teraz chyba nam się nie uda. Zobaczmy, czy mamy tutaj coś odkrytego. Już mamy tutaj odkryte, tak? Ale dobra, już tak przegramy. Teraz, czyli będzie pierwsza porażka chyba w dzisiejszym odcinku.
My tax dollars hard at work.
Przypomnę, że to jest 66. odcinek naszej serii. Więc ruszajmy. Dobra, wiecie co,
Would you open your fucking eyes?
poddamy się na szybko. O, Trevor oczywiście w slipkach samych. Dobra, mam nadzieję, że teraz uda nam się jakoś tutaj dojechać do tego zadanka. No, mam nadzieję, że to jakoś ogarniemy. Dobra, i będziemy mogli... O, Trevor w końcu ubrany jakoś.
Więc to jest oczywiście najważniejsze, że Trevor jest ubrany. Weźmy ten samochodzik.
Out of the car, lady.
Też mamy kryjówkę jakąś, że Trevor mógłby autko schować, ale okej. Dobra, Trevor w końcu ubrany. Ale okej, jedźmy do tego mini. Jedźmy oczywiście do tego mini zadanka. Zobaczymy, co się wydarzy. Mam nadzieję, że uda nam się to mini zadanko jakoś ogarnąć. No i tym się oczywiście zajmiemy w dzisiejszym odcinku. Dobra, mogliśmy poczekać chwilkę, ale okej, jedźmy tutaj po tej stronie. Mam nadzieję, że to nie do nas jadą, więc nie po Trevora jadą. Dobra, ale jak wygląda to jednak chyba po Trevora. Bo Trevor wziął to autko, ale chciałbym naprawdę jakoś to ogarnąć w tym dzisiejszym odcinku, a może nie, a jednak tak. A jednak tak, bo tutaj się zbliżają mocno.
You only have yourself to blame.
Dobra, więc lećmy. Dobra, możemy dzisiaj parę razy poprzegrywać. Dobra, ja wolę się poddać, bo nie mam czasu. A chciałbym naprawdę mieć to już ogarnięte. Okej. Dobra, spróbujmy jeszcze raz to ogarnąć. Mam nadzieję, że nam się uda to jakoś zrobić. No takie dość mini zadanko cały czas przed nami. Może jakieś autko gdzieś tutaj, które stoi bez niczego, bez nikogo. Naprawdę to przejdźmy się chociaż kawałeczek. Mogli Trevorem powiedz, co byłoby dużo,
Yo, what's up, man?
dużo lepiej Trevorem to zrobić. Dobra. No okej, weźmy to. Weźmy po prostu.
I understand.
Weźmy po prostu to jakiś w ogóle samochodzik i no i ruszmy się w końcu do tego mini zadanka. No więc weźmy to autko albo to.
Dobra, weźmy to autko i ruszajmy. No. W końcu ruszmy do tego zadania. Do tego mini zadanka. Mam nadzieję, że teraz jakoś dojedziemy. No sorry, to troszeczkę porażek jest, no ale no taki jest to dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek oczywiście Wam się podoba.
Oh, tough break, Rover.
Dobra, jedźmy tutaj po tej stronie. Jestem ciekawy, co dokładnie Trevor będzie musiał zrobić w tym dzisiejszym odcinku. Pewnie, tak jak mówię, będziemy musieli postrzelać w tym dzisiejszym odcinku i tym się zajmiemy. To jest tak zwana misja poboczna. Dobra, kawałeczek jeszcze dość taki solidny kawałek przed nami drogi. Więc zróbmy to na spokojnie. Dobra, więc jedźmy tutaj, zróbmy to i ruszajmy do tego celu.
Miss me!
Dobra, więc ruszajmy cały czas do przodu. Dobra, więc jedziemy, jedziemy. Nie, ale tutaj wszyscy się rozbijają, niestety.
Fuck is wrong with you?
Kurczę, wszyscy się tutaj oczywiście rozbijają, więc będzie to dość kiepskie, ale dobra, zobaczymy. Za dużo porażek w tym dzisiejszym odcinku mamy, to na pewno. A może sobie weźmy tą... Dobra. Albo żeby już nie jechać, to może byśmy wzięli do tego zadanka sobie tą taksówkę. No chyba tak lepiej będzie, jak weźmiemy taksówkę do tego zadanka, bo nie będziemy oczywiście długo, bo i tak jest sporo porażek w tym dzisiejszym odcinku. Dobra, to wiecie co zrobimy? Zrobimy inaczej, żeby nie jechać, żeby nie pokazywać wam jeszcze raz tej drogi do tego mini zadanka, no to zrobimy sobie oczywiście wezwiemy sobie, Trevor sobie wezwie taksówkę. O, no i okej. Okej, Trevor sobie wezwie taksówkę i zaraz spokojnie dojedziemy do tego zadanka i tak będziemy w tej grze robić, żeby nie było sporo porażek.
Would you send out a cab post haste? On its way, sir. Thanks for calling.
Musimy poczekać na to autko. Ok, mam nadzieję, że wam dzisiejszy odcinek się w miarę chociaż podoba. Taksówka już tu stoi i czeka na nas. Dobra, więc lecimy.
O, ale siadaj. Trevorze drogi, dobra, jedźmy tutaj.
Where you headed, homie? Great Chaparral. I'll get you there fast, buddy.
I pomiń po prostu, żeby tej drogi nie pokazywać wam i zrobimy sobie te mini zadanko i zakończymy ten dzisiejszy odcinek. No troszeczkę porażek w dzisiejszym odcinku jest, niestety. No ale mam nadzieję, że wam ten odcinek się podoba. Przypomnę, że to jest 66. odcinek naszej serii.
All right, brother, here we are.
No i ruszajmy, ruszajmy do przodu. Tutaj mamy jakieś zadanko.
It's gonna slip the screw there. Can't put the cap on. Oh, it's a nut, man.
Musimy znowu powalczyć z tymi gośćmi.
You just screw it back on. What are you doing here, citizen? I said, what are you doing here, citizen?
Mam nadzieję, że nam się to
Nothing.
Oh, I'm sorry.
uda.
You're clearly a tourist.
Mam nadzieję, że uda nam się zrobić tą mini misję.
Our friends from up north, eh? A boot?
Don't even say it like that.
There's a moose loose about the hoose.
Mini zadanie, mini misję.
Fuck off, you hoser, eh?
Hey, what's that about?
Ok.
Oh, Jesus.
It's a faint fucking accent!
No i Trevor będzie oczywiście,
You can hardly tell.
Come on, come on.
będziemy musieli trochę postrzelać.
Insurgents, insurgents. We have contact. We have contact.
Dobra, mam nadzieję, że uda nam się to wszystko zrobić. Misja nazywa się oczywiście to jest rzeźnia, dobra. Po tej stronie, z której strony oni nas zaatakują. Ale to będzie ciężkie do zrobienia. Mam nadzieję, że nam się uda. Ale to będzie ciężkie do zrobienia, dobra. Pierwsza porażka w dzisiejszym odcinku. 35 teraz chcą, żebyśmy ogarnęli. Spokojnie, tu są jacyś goście, tu są tutaj, ej. Ale spokojnie, ej. Oj, dzisiaj może być trochę porażek. Dobra, przegramy to przegramy. Dobra, spróbujemy dalej. Wszystko jakoś ogarnąć, dobra. Spróbujmy, musimy tak inaczej to zrobić, sorry. Ale w dzisiejszym odcinku jest troszkę tych porażek, jak widzicie. Z której strony są te samochody nadjeżdżają tutaj. Tak więc, dobra, z tej strony, więc oby nam się udało to jakoś ogarnąć. Uwaga, drogi Trevorze, wyłaź stąd. Dobra, jest z tej strony. Oj, nie udało nam się, przegramy. No tak jak myślałem. Już mamy dużo, dużo, dużo czasu jeszcze, ale jest z tej strony. Spróbujmy jeszcze raz to zrobić. Powiem wam, że to jest takie dość trudniejsze zadanko, ale no nie jest, że tego się nie przejdzie, nie? Więc lećmy tutaj.
Aj, aj, niestety. Musimy trafić bezpośrednio po prostu. To i ten. Sorry naprawdę, że jest dzisiaj sporo, sporo porażek. Czekajmy, bo tutaj zaraz następni, zaraz tutaj nadjadą. Spokojnie, ej, ale Trevorze, ale nie biegnij tak do nich. Może tak zrobimy, wiecie co, żeby podbiec troszeczkę. I zaraz będziemy... Z której strony oni nas będą... Tutaj jadą. Z tej strony, tak? Dobra. Z tej strony mamy pokonanych. Jest dobrze. Z której strony? Teraz z której strony mamy? Z której strony teraz jadą? Tutaj jadą, tak? Kolejni są, ale uwaga, bo tutaj Trevor może obrywać. 13 mamy, dobra. Są kolejni. Nie wiem, czy to w ogóle nam się uda zrobić zadanko, skoro możemy przegrać dzisiaj. Dobra, to może być troszeczkę porażek, jak widzicie. Dobra, jest dobrze, jest, no, na razie jest wszystko w porządku, ale <laughs> czy to w ogóle nam się uda zrobić, zobaczymy. Dobra, po tej stronie mamy 21. Spokojnie, spokojnie, Trevorze. 27. Musimy się nauczyć tego zadanka. No, w dzisiejszym odcinku jest sporo porażek, no ale nic się nie zrobi. Ale jest szansa, że to się przejdzie. Naprawdę jest wielka szansa, że to zaraz przejdziemy, więc mam taką nadzieję, że zaraz... Dobra, po tej stronie, ale spokojnie, żeby ten Trevor by musiał być... Poczekajcie, ten Trevor powinien chyba trochę jest oddali i poczekać, aż oni przyjadą, chociaż czas leci, ale zobaczymy, dobra. Ten samochód nie chce się chyba po tej stronie tutaj jakoś ogarniemy to, dobra, jest z tej strony. Spokojnie, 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 tak, tak, tu mamy. Okej. Okej, teraz z której strony, tylko że obawiam się, że przegramy. No dzisiejszy odcinek troszeczkę z porażkami jest, ale mam nadzieję, że wam się dzisiejszy odcinek chociaż trochę podoba. Dobra, mamy 12 z 35, ale dobra, z tej strony mamy, dobra, ale czy my to damy radę w ogóle jakoś ogarnąć? Oby. Oby Trevor w ogóle jakoś przeżył.
Z tej strony mamy, tak? Jakiegoś gościa, więc skoro tam tu jest jakiś gościu, tak, więc jest dobrze. Z tej strony mamy, tak? 18. I nam teraz coś... Dobra, tutaj są jacyś goście. Dobra, niestety przegraliśmy. Dobra, więc musimy... No w dzisiejszym odcinku jest troszeczkę porażek. No ale nic się na to nie poradzi. Niektóre odcinki są takie, a niektóre takie. Więc lecimy dalej. Tutaj chcielibyśmy... W tej stronie mamy tylko te ludzie wyjdą tutaj, a my zrobimy to tak, żeby tak, o. Mamy 6 już tutaj. Z tej strony, tak. Jest szansa, że to się wszystko uda zrobić. Tylko że trzeba troszeczkę uważać na siebie. Drogi Trevorze, dobra, z tej strony mamy 12 już. To mamy tutaj kolejni zaraz tutaj są, dobra, w tej stronie. A więc tak, a więc to jednak musi Trevor, na to wychodzi, że Trevor tak jednak nie możemy chyba zrobić. Jednak Trevor musi troszeczkę stanąć. Tak jak tutaj mamy, o. I teraz możemy od razu atakować. Dobra. Teraz poczekamy na kolejnych. Ciekawe, czy nam starczy to czasu, żeby to wszystko jakoś zrobić. Tu są kolejni jadą, więc spokojnie oni w nas wjechali, więc Trevorze, spokojnie. Dobra, aj, udało się jakoś to zrobić, ale czekajcie, tu są kolejni, akurat wjeżdżają w nas.
Was in the Air Force. I served my country.
Dzisiejszy odcinek będzie taki w miarę, no, trudny do zrobienia. Z tej strony mamy, tak? Atakuj, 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 drogi Trevorze, bo zaraz przegramy niestety, okej. Jest dobrze. Niestety przegraliśmy. Spróbujmy jeszcze raz to zrobić. Jeżeli nam się nie uda, to zakończymy ten dzisiejszy odcinek, bo ten dzisiejszy odcinek i tak jest już w miarę długi. Ale postaramy się to wszystko jakoś ogarnąć. Więc staramy się to wszystko jakoś Dobra, spokojnie, tutaj Trevor oberwał z dwóch samochodów, niestety. Dobra, są kolejni wrogowie po tej stronie, jakoś atakujmy. Dobra, spróbujmy, wiecie co zrobimy? Zrobimy tak, żeby Trevor po prostu odszedł sobie troszeczkę. No i zobaczymy. Jeżeli nam się teraz nie uda tego zrobić, to zakończymy ten dzisiejszy odcinek. Więc troszeczkę czasu oczywiście zmarnujemy. Dobra, więc jadą oczywiście samochody, więc jest w porządku. Dawaj, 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 jest dobrze. Tak. Jest dobrze, jest 8 pokonanych. Jest szansa, Trevor troszeczkę będzie się teraz leczył. 12 już pokonanych. Zobaczymy, tutaj zdążymy to wszystko ogarnąć. Chyba tak, bo to jest dobrze. Jest dobrze, są kolejni. 18. Mam nadzieję, że uda nam się to teraz jakoś zrobić. Z której strony teraz? 20. Czekajcie, czekajcie, tu jest 20, czekajcie, tutaj są wyrzuceni. 20, 35 mam. Z której strony teraz? Oni nas tutaj chcą atakować. Trevor oberwał. Jak zwykle, uwaga, spokojnie. A z której strony? Czekajcie. Ja tutaj 20 teraz miałem. Dobra. Spróbujmy ostatni raz i zakończmy ten dzisiejszy odcinek. Bo ja i tak bym nie chciał, żeby ten odcinek był stanowczo za długi. Na razie tak się zapowiada, że jednak będzie długi. No, po tej stronie, żeby to po prostu wyjdą, a my zrobimy tak. O, tak, tak, tak. Jest 8 pokonanych, więc Trevor spokojnie sobie żyje. Tu sam zaraz kolejni podjeżdżają. To są kolejni, którzy oberwią, tak, od Trevora. To teraz z tej strony są kolejni, którzy oberwią następnie od Trevora. Teraz tak, są kolejni. Oczywiście mam nadzieję, że uda nam się to teraz jakoś ogarnąć. Spokojnie, jest 21, więc Trevorze, teraz wstawaj.
A day! Oh! Really?
For one Canadian?
Niestety przegraliśmy. Zróbmy to jeszcze raz i zakończmy ten dzisiejszy odcinek, bo i tak bym nie chciał, żeby ten odcinek był długi. I w następnym odcinku sobie spokojnie to zrobimy. Teraz tak, Trevor sobie troszeczkę odejdzie. Albo wiecie co, zakończymy ten dzisiejszy odcinek teraz, bo naprawdę nie chciałbym, żeby ten odcinek był bardzo długi. No i po prostu zrobimy w następnym odcinku, po prostu zrobimy sobie ten odcinek, znaczy tą misję w następnym odcinku, a więc zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. Na razie trzymajcie się i cześć. Do następnego odcinka. Hej, hej!